A już zacząłeś dzień, czując ten ciężar na sercu, nie wiedząc, co przyniesie przyszłość? Może szukasz pokoju, ochrony lub pilnego cudu, aby zmienić swoją rzeczywistość. Musisz doświadczyć teraz cudu modlitwy porannej. Z modlitwą Ojcze Nasz, tą potężną modlitwą, której nauczył nas Jezus, oddasz swój dzień w ręce Boga i poczujesz Jego ochronę prowadzącą każdy krok. Niezależnie od tego, z czym się borykasz, ta modlitwa jest kluczem do rozpoczęcia dnia z siłą, nadzieją i pewnością, że Ojciec troszczy się o wszystko. Rozpoczniemy modlitwę za chwilę. Otworzymy każdy jej fragment i odkryjemy wszystkie błogosławieństwa zawarte w Ojcze Nasz. Ale zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś nasz kanał, aby upewnić się, że nie przegapisz kolejnych filmów, w których przyniosę dla Ciebie więcej modlitw mocy. Nie przegap! Sprawdź teraz. Nasza modlitwa zaczyna się już zanim wypowiemy słowa. Zaczyna się od naszej intencji, więc nasza modlitwa już się rozpoczęła. Pamiętaj, że każdy moment od teraz jest święty i wykracza poza słowa. Wspólnie uczcimy uwagę, jaką Bóg nam tu w tej chwili poświęca aż do końca. Jesteś zobowiązany do zbierania błogosławieństw tej modlitwy ze mną. Modlitwa mocy zaczyna się od pewności. Zróbmy to teraz. Przed słowami musimy uświadomić sobie, że ten moment jest święty. Musimy poświęcić ten moment. Ta modlitwa przyniesie wiele duchowych błogosławieństw, a poprzez nią aż do jej końca połączysz się głębiej z mocą i pokojem, które tylko Bóg może zaoferować. Każde słowo będzie okazją do odnowy, prowadząc Twoje kroki i chroniąc Twoje serce. Znajdziesz pocieszenie, siłę do stawienia czoła wyzwaniom dnia i odnowienie nadziei. Pozwól, aby ta wiadomość odmieniła Twoje życie, przynosząc pokój, ochronę i błogosławieństwa, które Bóg przygotował dla Ciebie. Wyobraź sobie, że budzisz się przy łagodnym dźwięku poranka z promieniami słońca oświetlającymi niebo. Nowy dzień się rodzi, przynosząc odnowienie, jakby wszechświat dawał Ci nową szansę. Każdy wschód słońca to boski uścisk, zapraszający do pozostawienia za sobą zmartwień i otwarcia serca na prezent pełen wiary i umocnienia więzi z Bogiem. Pamiętaj, że słońce świecące na horyzoncie nie tylko ogrzewa ziemię, ale jest symbolem łaski Boga. Tak jak słońce wschodzi każdego dnia, tak samo miłosierdzie i miłość Boga do nas są stałe. Niezależnie od tego, jak trudny był poprzedni dzień, każde rano daje nam szansę, aby zbliżyć się do Niego i ponownie połączyć z Jego pokojem i celem. Teraz weź głęboki oddech i pozwól sobie poczuć spokój tego nowego początku. Zapraszam Cię do zwolnienia tempa. Otwórzmy nasze serca na modlitwę, której nauczył nas Jezus. To nie jest tylko sekwencja słów, ale bezpieczna droga do oddania naszych trosk, lęków i nadziei w ręce Boga. Pamiętaj, nigdy nie jesteśmy sami. On zawsze jest z nami, gotowy do wysłuchania.
Patrz na dzień przed sobą jak na czystą kartkę, płótno czekające na wypełnienie wiarą, dobrocią i przezwyciężeniem. Dziś możesz napisać nową historię. Historię zaufania Bogu, wdzięczności i pokoju. Podczas gdy towarzyszysz tej modlitwie, wiedz, że niesie ona błogosławieństwa gotowe, aby, aby dotrzeć do Ciebie, odmienić Twoją perspektywę i napełnić Twoje serce nadzieją. Więc teraz jeszcze bardziej pozostań ze mną do końca. Razem rozpoczniemy ten nowy dzień w specjalny sposób, z naszymi duszami wzniesionymi w modlitwie i sercami pełnymi wdzięczności. Bóg daje nam nową szansę, aby być lepszymi, a żyć z celem i być dotkniętymi Jego wieczną miłością. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, dziś w tym nowym dniu proszę, abyś poczuł Twoją obecność tutaj w moim sercu. Niech Pan przyniesie mi pocieszenie, gdy będę tego potrzebować, nadzieję na dalsze postępy i pomoże mi zacząć od nowa. Niech Twoja świętość zmieni moje życie i oddali mnie od wszystkiego, co mi nie służy, od wszystkiego, co oddala mnie od Ciebie. Pomóż mi dostrzegać Twoje błogosławieństwa, nawet w trudnych chwilach, i niech moja wiara staje się silniejsza, pamiętając, że Ty jesteś Bogiem pełnym miłości i dobroci. Panie, Twoje imię jest święte i ponad wszelkie inne. Za każdym razem, gdy będę oddychać, chcę pamiętać, jak bardzo jesteś doskonały i czysty. Nie ma nikogo takiego jak Ty, a Twoje imię zasługuje na wszelką chwałę i cześć. Niech wszystko, co dzisiaj zrobię, czy to mówiąc, czy działając, pokaże, jak ważny jesteś dla mnie. Chcę być przykładem pokoju i dobroci, pokazując Twoją miłość we wszystkim, co robię. Chcę, aby ten dzień był jak prezent dla Ciebie, żyjąc w sposób, który Cię zadowoli i odzwierciedlając Twoją łaskę w każdym momencie. Proszę, aby Twoja świętość prowadziła mnie i inspirowała, abym zawsze był blisko Ciebie. Niech Twoje królestwo, pełne sprawiedliwości, pokoju i miłości, będzie ze mną i wokół mnie. Niech czuję Twoją obecność w każdej sekundzie, prowadzącą mnie Twoją mądrością. Pragnę, aby Twoje królestwo przemieniło serca wszystkich, przynosząc nadzieję i odnowienie. Niech Twój pokój będzie wszędzie, przezwyciężając konflikty, a Twoja miłość niech będzie siłą, która porusza świat. Chcę być uczciwy we wszystkim, co robię, pomagając przynieść więcej sprawiedliwości i pokoju. Niech Twoje królestwo przyjdzie do nas i zmieni nasze życie. W tej chwili modlitwy, zanim będziemy kontynuować rozmowę z Bogiem, pozwól, aby słowa wypowiedziane do tej pory popłynęły w Twoje życie. Jesteśmy teraz w bezpośrednim kontakcie z Bogiem, więc pozwól sobie poczuć to bezpieczeństwo, tę pewność. Teraz weź głęboki oddech, zainspiruj się głęboko, wydychaj spokojnie. Jeszcze raz, zainspiruj się. Zainspiruj się głęboko.
Wydychaj powoli. Czuj się komfortowo. Poczuj pewność i jasność, z jaką Bóg cię słyszy. Jesteś teraz w porządku. W tym momencie, gdy przygotowujemy się, aby powrócić do słów naszej modlitwy do Boga, chcę cię powiadomić, że zostawiłem dla ciebie, ja ciebie specjalny prezent. Książkę dwadzieścia jeden dni pokoju i odnowy, dostępną w pierwszym przypiętym komentarzu. Może odpowiedź, której tak bardzo szukasz, znajduje się tam, w inspirujących słowach i transformujących refleksjach, które przynosi. Jeśli pragniesz doświadczyć pokoju i ochrony, które naucza nas Ojcze Nasz, nie przegap tej okazji. Kliknij w przypięty komentarz, aby wzmocnić swoją wiarę i zmienić swoje życie. Wracając do modlitwy. Panie, niech Twoje królestwo pokoju, tego pokoju, który jest tak wielki, że nie możemy go nawet wyjaśnić, uspokaja moje serce, gdy tylko się wzburzy. Niech ten pokój da mi spokój, nawet gdy rzeczy wydają się trudne. Chcę być kimś, kto przynosi ten pokój wszędzie, gdzie idę, wprowadzając spokój i harmonię tam, gdzie jestem. Niech moje słowa i czyny pokazują ten pokój, pomagając ludziom, którzy są smutni lub zmartwieni. Zanim kontynuuję tę modlitwę, weź głęboki oddech. Pozwól sobie poczuć pokój Królestwa Bożego w swoim sercu. Miej pewność, że On cię słyszy i jest z tobą w tej chwili. Jeśli masz pewność, że Boża obecność jest teraz z tobą, wyraź swoją wiarę, pisząc Amen w komentarzach. Ta modlitwa czyni ten moment jeszcze bardziej wyjątkowym. Teraz, przez kilka sekund, zanim kontynuujemy modlitwę, zastanów się nad hojnym darem i opieką Pana. Chciałbym również przypomnieć, że zostawiłem dla Ciebie książkę zatytułowaną dwadzieścia jeden dni pokoju i odnowy, która jest dostępna w pierwszym przypiętym komentarzu. Ta książka może być źródłem inspiracji i kierunku w czasach potrzeby, zarówno materialnej, jak i duchowej. Jeśli czujesz, że potrzebujesz impulsu do odnowienia swojej wiary lub znalezienia nowych sił, być może odpowiedź, której szukasz, znajduje się na stronach tej książki. Wykorzystaj tę okazję, aby wzmocnić swoją wędrówkę z Bogiem i odkryć pokój, który On pragnie dla twojego życia. Weź ją teraz i pozwól, aby te przemieniające słowa stały się częścią twojego życia od dzisiaj. Panie, pomóż mi dobrze dbać o wszystko, co otrzymuję od Ciebie, nie marnując ani czasu, ani pieniędzy, ani umiejętności, które mi dałeś. Niech będę mądrym i wiernym zarządcą zasobów, które mi powierzono, wiedząc, jak ich używać dla dobra, aby pomagać innym i gloryfikować Twoje imię. Niech nie będę niedbały ani lekkomyślny, ale abym umiał planować i organizować swoje życie w sposób, który Cię honoruje, Panie. Niech w każdej decyzji, dużej czy małej, będę prowadzony mądrością, która pochodzi od Ciebie, ufając, że zawsze kierujesz mnie na najlepszą drogę. Naucz mnie podejmować decyzje, które odzwierciedlają Twoje wartości, które pokazują wdzięczność za to, co mam i które przynoszą owoce, które przynoszą korzyści zarówno mnie, jak i innym wokół mnie.
Ojcze, ufam Tobie, abyś zaspokoił wszystkie moje potrzeby. Wiem, że z Twoją doskonałą miłością dbasz o mnie w każdym szczególe, nawet w tych obszarach, których nie potrafię dostrzec. Ta pewność umacnia moją wiarę, ponieważ pamiętam, że nigdy nie zawodzisz i że już wiesz o wszystkim, czego potrzebuję, zanim jeszcze poproszę. Niech będę w spokoju w tej pewności, odkładając na bok lęk i obawę przed przyszłością, całkowicie oddając się Twojej opiece. Niech moje serce zawsze będzie spokojne, wiedząc, że zawsze będziesz obecny, zaspokajając każdą moją potrzebę według Twojego doskonałego czasu. Panie, pomóż mi otworzyć oczy, aby dostrzegać wszystkie możliwości i błogosławieństwa, które ten nowy dzień mi oferuje. Niech nie umknie mi Twoja hojność w każdym szczególe, w każdej chwili życia, w każdej szansie na naukę i wzrost. A gdy otrzymam codzienny pokarm, niech moja wdzięczność przekroczy fizyczne utrzymanie, przypominając mi o prawdziwym chlebie życia Jezusie, a który oddał swoje życie, abyśmy mogli żyć w pełni i obfitości. Niech nigdy nie umknie mi ofiara Chrystusa i nauki, które nam pozostawił, zawsze dążąc do sprawiedliwości, dobroci i miłości, a, a także abym był żywym odzwierciedleniem tej przemiany, którą tylko On może we mnie zrealizować. Dziś oddaję ten dzień całkowicie w Twoje ręce, ufając, że dasz mi wszystko, czego potrzebuję, aby iść z pewnością i zaufaniem. Niech w każdej chwili moje serce będzie przepełnione wdzięcznością, a ja żyję z hojnością, zawsze szukając okazji, aby być światłem w życiu innych. Niech każda decyzja, każdy gest, każde słowo, które wypowiem, będzie wyrazem Twojej miłości, pokazując światu, kim jesteś. Niech moje życie, Panie, będzie nieustanną ofiarą chwały dla Ciebie, a każda chwila mojego dnia niech będzie okazją do służenia Ci, bycia odbiciem Twojej dobroci i pokazywania Twojej chwały we wszystkim, co robię. Ojcze, wiem, że nie jestem doskonały. Czasami popełniam błędy, odbiegam od właściwej drogi, ale ufam Twojej dobroci i przebaczeniu, wiedząc, że zawsze przebaczasz tym, którzy szczerze żałują. Przebacz, Panie, moje myśli, słowa i czyny, które były złe. Wiem, że wiele razy nie kochałem tak, jak Ty kochasz, ani nie byłem sprawiedliwy, jak Ty jesteś. Panie, pomóż mi przebaczyć tym, którzy mnie zranili. Niech będę w stanie zrobić to z serca, nie chowając uraz. Daj mi siłę i odwagę, aby prawdziwie przebaczyć, tak jak Jezus, nawet tym, którzy Go zranili. Niech zrozumiem, jak bardzo Ty mnie przebaczasz i w ten sposób przebaczać innym w ten sam sposób. Niech będę kimś, kto przynosi pokój, pojednanie i harmonię, gdziekolwiek będę.
Panie, proszę również, abyś pomógł tym, którzy mają trudności w przebaczeniu. Niech Duch Święty dotknie ich serc, usuwając wszystko, co przeszkadza w przebaczeniu. Niech znajdą w Tobie siłę, aby odłożyć urazy na bok i żyć w pokoju. Niech Twoja miłość przemienia ich życie, przynosząc uzdrowienie i odnowienie. Ojcze, nie pozwól, abym popadł w pokusy i uwolnij mnie od wszelkiego zła, które może stanąć na mojej drodze. Wiem, że świat jest pełen rozproszeń i rzeczy, które mogą mnie oddalić od Ciebie, ale całkowicie ufam, że Ty ochronisz mnie i poprowadzisz w każdym kroku. Nawet gdy droga wydaje się trudna, a pokusy przebrane są za nieszkodliwe wybory, wiem, że z Twoją siłą mogę się oprzeć i pozostać wierny Twojemu celowi. Pomóż mi, Panie, dostrzegać wyraźnie wszystko, co próbuje mnie odwieść od Twojego planu dla mojego życia, a moje serce niech zawsze będzie skłonne do Ciebie, ponad wszelkie chwilowe pragnienia czy zewnętrzne wpływy. Chociaż uznaję swoją słabość, wierzę z całego serca, że w Tobie znajduję siłę potrzebną do pokonania wszelkich wyzwań. Niech Duch Święty mnie umacnia i napełnia mądrością, abym potrafił dostrzegać pułapki, które pojawiają się na mojej drodze, pomagając mi trzymać się z dala od tego, co oddala mnie od Twojej obecności. Niech będę wrażliwy na Twój głos, wiedząc, jak rozpoznać to, co jest słuszne i sprawiedliwe w Twoich oczach, i niech będę miał odwagę powiedzieć nie, gdy świat próbuje prowadzić mnie ścieżkami, które Cię nie cieszą. Strzeż mojego serca i umysłu, Panie, swoją stałą ochroną. Niech będę zawsze czujny, nawet w obliczu najsubtelniejszych pokus, tych, które często wydają się małe lub nieszkodliwe. Daj mi potrzebną jasność, aby odróżnić dobro od zła w każdej sytuacji i utrzymaj mnie mocno w woli prowadzenia życia, które Cię honoruje. Niech moje pragnienie, aby Cię zadowolić, będzie większe i silniejsze niż jakakolwiek pokusa lub chwilowe pragnienie i niech zawsze wybieram to, co jest słuszne w Twoich oczach. Ojcze, wiem, że jesteś nieskończenie większy niż jakiekolwiek zło, które może mnie otaczać. Jesteś moją fortecą, moją tarczą i moją ochroną. Całkowicie oddaję się w Twoje ręce, ufając, że uwolnisz mnie od wszystkiego, co próbuje mnie oddalić od Ciebie, czy to w sferze fizycznej, czy duchowej. Niech Twoja miłość i Twoja łaska towarzyszą mi i prowadzą każdego dnia mojego życia, uwalniając mnie od wszelkiego zła, które świat może na mnie sprowadzić. Amen. Niech czuję bezpieczeństwo w Tobie, wiedząc, że jesteś moją ochroną i siłą. Niech żyję z pewnością, że z Twoją pomocą mogę pokonać każdy problem. Znasz najdelikatniejsze części mojego serca i obszary, w których jestem najbardziej wrażliwy. Proszę, aby Duch Święty pomógł mi powiedzieć nie pokusom i dał mi mądrość, aby uciekać od sytuacji, które mogą mnie skłonić do błędu. Niech będę mocny w Twoim słowie, używając go jak miecza, aby stawić czoła złu i być wiernym Tobie.
Pomóż mi zawsze być czujnym na to, co robię i myślę, szukając Twojej obecności w każdej chwili. Niech znajdę siłę i mądrość w Twoim słowie i w Twoim duchu. Proszę, aby Twoi aniołowie mnie chronili, nie pozwalając, abym potknął się o własne błędy lub pułapki wroga. Niech prowadzą mnie na właściwe ścieżki. Zawsze. Niech ten dzień będzie szansą na wzrost w wierze i na posłuszeństwo Tobie. Niech żyję, wiedząc, że jesteś ze mną, prowadząc i chroniąc mnie na każdym kroku. Ojcze, Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki. Ty jesteś królem wszystkiego, Panem wszystkich rzeczy. W Twoich rękach jest kontrola nad wszechświatem, a tylko Tobie przysługuje władza i majestat. Panie, jesteś królem sprawiedliwym i pełnym miłości. Twoje królestwo to miejsce pokoju, sprawiedliwości i miłości, gdzie nie ma bólu ani cierpienia. Ledwie mogę się doczekać dnia, w którym Twoje królestwo będzie w pełni obecne, a wszystko zostanie odnowione. Dopóki ten dzień nie nadejdzie, niech żyję tutaj, odzwierciedlając Twoje wartości we wszystkim, co robię. Ojcze, wszelka moc pochodzi od Ciebie, nic się nie wydarza bez Twojej zgody. Rozpoczynając ten dzień, ufam Twojej mocy, aby mnie prowadziła, chroniła i dawała mi siłę do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom. Wiem, że z Twoją mocą mogę pokonać wszelkie trudności i zrealizować wszystko, co postawisz przede mną. Niech żyję z pewnością, że Ty jesteś wszechmocny i że, i że nic nie jest niemożliwe dla Ciebie. Panie, cała chwała jest Twoja. Zasługujesz na wszelką cześć, honor i uwielbienie. Niech wszystko, co zrobię, ukazuje Twoją wielkość. Pomóż mi być pokornym, pamiętając, że wszystkie moje osiągnięcia pochodzą od Ciebie i że bez Ciebie nie jestem niczym. Podczas gdy kontynuujemy naszą modlitwę, poczuj moc Boga nad sobą. Jeśli czujesz moc Boga w swoim życiu i wierzysz, że On prowadzi Twoje kroki, zadeklaruj swoją wiarę w komentarzach. Napisz: otrzymuję błogosławieństwa Boże. Robiąc to, potwierdzasz swoją ufność w Pana i wzmacniasz naszą modlitewną wspólnotę, a także otrzymujesz błogosławieństwa, będąc częścią tego. Podzielmy się razem wiarą, która przenosi góry, pewni mocy Boga, aby zmienić nasze dni. Ojcze, niech zawsze żyję zgodnie z Twoją wolą. Niech moje życie będzie nieustannym poszukiwaniem Twoich dróg. Niech każda decyzja, każdy krok, który stawiam, będzie kierowany Twoją mądrością i kierowany Twoją miłością. Niech moim najgłębszym pragnieniem będzie stawianie Ciebie na pierwszym miejscu we wszystkim, co robię, uznając, że Ty jesteś źródłem wszystkiego, co dobre i prawdziwe. Niech moje serce zawsze będzie zwrócone ku Tobie, nie dając się rozpraszać troskami ani pokusami tego świata, ale skupiając się na celu, aby Cię zadowolić i służyć całym moim bytem. Niech w każdym momencie przypominam sobie, że życie dla Ciebie to największy przywilej, jaki mogę mieć, a ta świadomość niech motywuje mnie do działania z uczciwością, zawsze starając się odzwierciedlać Twoją dobroć i Twoją sprawiedliwość.
Niech żyję z uczciwością i poświęceniem, wiedząc, że każda czynność, każda odpowiedzialność, którą podejmuję, niezależnie od tego, jak wielka czy mała, jest okazją do chwały Twojego imienia. Niech mogę pracować i służyć z sercem pełnym wdzięczności, zawsze pamiętając, że wszystko, co robię, jest dla Twojej chwały, a nie dla ludzkiego uznania. Niech moje codzienne postawy, publicznie lub prywatnie, będą świadectwem Twojej transformującej miłości w moim życiu. Niech moja wiara nie będzie tylko wyrażana słowami, ale także czynami, które pokażą rzeczywisty wpływ Twoich nauk na moje życie. Panie, niech ta modlitwa będzie stałym przypomnieniem o Twojej suwerenności nad moim życiem i moim niezachwianym zobowiązaniu do Ciebie. Niech nawet w chwilach zwątpienia lub trudności pamiętam, że Ty jesteś Królem Królów, Panem Panów i że nic nie umyka Twojej kontroli. Niech każdy oddech, każdy nowy poranek będzie postrzegany jako szansa na odnowienie mojego zobowiązania do życia dla Ciebie, aby Cię honorować każdą myślą, słowem i czynem. Niech żyje każdy dzień nie jako zwykła rutyna, ale jako ciągła forma uwielbienia dla Ciebie, uznając, że na końcu wszystkiego Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki. Niech moje życie będzie stałym odzwierciedleniem Twojej miłości i Twojej łaski, aby wszyscy wokół mogli widzieć w mnie blask Twojej obecności. Niech przez moje słowa i postawy ludzie poczują, jak wielki jesteś, a ja będę kanałem, przez który Twoje światło dotrze do potrzebujących serc. Niech moje życie, Panie, nie będzie tylko dla mnie, ale dla Twojej chwały i dla dobra tych, którzy mnie otaczają, pokazując wszystkim, jak wspaniały i godny wszelkiej chwały jesteś. W imię Jezusa. Amen. Jeśli modliłeś się ze mną do tej pory, wyraź pewność, że Bóg Cię usłyszał. Usłyszał, pisząc otrzymuję w komentarzach poniżej, aby Twoje imię mogło zostać uwzględnione w tej potężnej modlitewnej wspólnocie, którą wzmacniamy. Jeśli masz jakieś szczególne prośby, czuj się swobodnie, aby również je skomentować. Inni bracia i siostry na całym świecie mogą się zjednoczyć w modlitwie za Ciebie. Pamiętaj, aby teraz wziąć swoją książkę z pierwszego przypiętego komentarza i pozwól, aby te transformujące słowa zaczęły być częścią Twojej podróży od dzisiaj. Dziękuję, że oglądałeś do tej pory. Teraz chcę zaprosić Cię do poznania naszej playlisty potężnych modlitw. Ta playlista została stworzona specjalnie, aby wzmocnić Twoją wiarę i przynieść inspirację na Twoje dni. Znajdziesz w niej głębokie modlitwy pełne mocy i z niesamowitymi świadectwami ludzi, którzy doświadczyli cudów w swoim życiu. To chwile modlitwy, które już odmieniły rzeczywistość wielu ludzi, przynosząc uzdrowienie, pokój, ochronę i duchową odnowę.
Zapisz tę playlistę i śledź nasze modlitwy codziennie. Uczynienie tego nawykiem pozwoli Ci połączyć się z mocą Boga każdego dnia, chroniąc swoje życie, pracę, rodzinę i osiągnięcia. Bóg pragnie wlać błogosławieństwa na Ciebie, a dzięki tym modlitwom możesz doświadczyć Jego miłości i opieki w jeszcze głębszy sposób. Nie przegap tej okazji, aby wzmocnić swoją duchowość i zobaczyć cuda, które Pan ma dla Ciebie. Bóg chce Cię obficie błogosławić i jest gotów działać w Twoim życiu. Zacznij już dziś iść ramię w ramię z Nim, odnawiając swoją wiarę i nadzieję przy każdej nowej modlitwie. Zapisz się na nasz kanał i kontynuuj otrzymywanie naszych następnych treści. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech pokój Jezusa zawsze będzie z Tobą.